O blisko 3 miliony złotych na budowę sportowej infrastruktury w nowej siedzibie Zespołu Szkół Specjalnych w Dębicy stara się powiat dębicki. Wniosek złożono w ramach edycji 2020 ministerialnego programu Sportowa Polska. W związku z tą sytuacją Dębicę odwiedził wiceminister sportu Jacek Osuch. Po obiekcie znajdującym się w trakcie budowy ministra oprowadzali starosta Piotr Chęciek oraz poseł Jan Warzecha. Zaproszony gość podkreślał, że jest pod wrażeniem przedsięwzięcia.
Inwestycja bardzo potrzebna w każdej jednej szkole, nie tylko w szkołach specjalnych, a w zasadzie w szkołach specjalnych w sposób szczególny powinny takie inwestycje powstawać. Pełen komfort dla osób niepełnosprawnych i tak powinniśmy rzeczywiście działać w całej Polsce, nie tylko w powiecie dębickim, ale w całej Polsce.
Wnioskowane dofinansowanie ma zostać przeznaczone m.in. na dokończenie budowy oraz wyposażenie hali sportowej. Nową siedzibę Zespołu Szkół Specjalnych zaprojektowano na potrzeby ponad 300 użytkowników. Koszt całej inwestycji oszacowano na około 24 miliony złotych.